Bonjour moi piękni, młodzi, zaradni, wszechstronni widzowie. Witam Was w kolejnym odcinku z budowy domu własnymi rękami, w kolejnym nie dotyczącym stricte budowy, ale rzeczy pobocznych. Oto bohater dzisiejszego odcinka, odkurzacz przemysłowy, który ma bardzo istotną cechę związaną z kominkami, o których też teraz Wam szerzej mówię. Omawialiśmy sobie czyszczenie szyby, pokazywałem Wam akumulację z tyłu, jak się sprawuje po latach, jak rozpalać sobie w kominku itp. itd. Dzisiaj zajmiemy się czyszczeniem w środku popiołu i resztek po paleniu. W pierwszej części odcinka omówię cały ten sprzęt z grubsza. Co wchodziło w jego skład, na tyle na ile pamiętam, ponieważ nie nagrywam tego zaraz po kupnie, ale jakieś dobre rok, 2 lata użytkowania. Zależało mi na tym, żebym nie robił jakiegoś zwykłego, głupiego unboxingu, tylko żeby Wam pokazać faktycznie swoją opinię po użytkowaniu tego sprzętu, czy to w ogóle ma rację bytu. Omówimy sobie troszkę szczegółów, a potem pokażę Wam na żywym organizmie. Specjalnie dla Was zrobiłem tutaj mały bałaganik, a tutaj zrobiłem ogromny bałaganik. Zbierałem to, moi drodzy, 4 albo 5 dni z takimi dużymi kawałkami. Zobaczymy, jak sobie odkurzacz z tym poradzi. Także nie przedłużając, zapraszam. No dobra, jeśli chodzi o sam sprzęt, jak wspomniałem, jest to odkurzacz przemysłowy. Możecie go poznać po tym, że po pierwsze ma troszkę większą moc niż zwykłe odkurzacze. Niestety, prócz tego, że jest to Verda, nie powiem Wam, jaki to dokładnie model. Sprawdzę go i chyba wrzucę w opis filmu albo w nazwę odcinka, bo ta naklejka, która była tutaj z danymi, po prostu się w międzyczasie odkleiła, ale to nieistotne. Jest troszkę większej mocy, ma większy pojemnik, ma tutaj możliwość zasilania 230 V jakiegoś urządzenia po to, że jeśli podepniecie jakiś sprzęt przez to gniazdko, czyli odkurzacz jest wpięty do gniazdka, a sprzęt jest wpięty do odkurzacza, w związku z czym w momencie, kiedy Wy uruchomicie sprzęt, włączy się też odkurzacz, bo to możecie podpiąć bezpośrednio jako ssawkę do na przykład jakiejś szlifierki czy piły, żeby wióry nie szły w każdym możliwym kierunku, tylko od razu do odkurzacza.
Długi kabel, nic nie musiałem przedłużać. Zwykle to jest tak, że kabel jest niewystarczający. Tutaj jest tak, że na przykład cały ten salon ja jestem w stanie odkurzyć z jednego gniazdka, który jest tutaj. Sięga wszędzie na jakieś 4-5 metrów bez problemu. To, co wchodzi tędy, jest zbierane w tym dużym zbiorniku i co go odróżnia od zwykłego przemysłowego, jest fakt, że zbiornik jest metalowy, nie jest plastikowy, to jest po prostu pucha. Jest chyba jakaś, nie wiem, stalowa, chromowana, ciężko mi stwierdzić. Oraz ma specjalną końcówkę. To jest jakieś tam aluminium, bodajże, nie wiem co. I cały ten wąż, <clears throat> chwila, jedną ręką nagrywanie znowu. Cały ten wąż jest w środku zbrojony, czyli w tych zawijasach idzie po prostu gruby, nie wiem, przewód, kabel, jakaś taka żyłka. Dzięki temu jest to dużo bardziej odporne na temperaturę. Nie jest to w 100% odporne, o czym Wam potem opowiem, bo miałem z tym niezłą przygodę, ale bez problemu żar następnego dnia będzie można wciągać odkurzaczem. Czyli tak, jeśli chcecie tego używać do kominka, to musi być to stricte przeznaczone do kominka, czyli musi mieć te dwa, trzy elementy, czyli metalową obudowę, zbrojony krótki wąż, gruby, szeroki i końcówkę. Czemu szeroki? No bo tam widzieliście, że będziemy zasysać grube odcinki, zbrojony, stalowy po to, żeby był bardziej odporny na temperaturę. W tym zestawie jeszcze jest taka zwykła końcówka, tu musiałem zamienić to na taką z Milwaukee, którą miałem od odkurzacza, bo po prostu ją rozwaliłem i ciężko mi dokupić taka, jaka była, ale ta zdaje egzamin. Ta już, jak widzicie, jest węższa, jest bardziej elastyczna, w środku nie ma takiego drutu. No i końcówka tutaj też była plastikowa, no bo to jest do zwykłego odkurzania podłogi. Dobra, przetestujmy go.
No jak widzicie, wciągnął to bez problemu. Te grubsze kawałki bywało, że przytykały się w końcówce, ale przytykały się zazwyczaj w tym odcinku, więc wystarczy albo tę rurę wyciągnąć, albo troszkę postukać tą końcówkę, tak jak widzieliście, i bez problemu to wciąga więcej. Również grube, duże kawałki, tak jak Wam pokazałem, no te całe niedopalone, zwęglone <clears throat> fragmenty drewna wciągał bez problemu. No i teraz tak, no jego zastosowanie, jeśli chodzi o jakieś takie majsterkowania, no jest niezaprzeczalne, bo faktycznie można go wpiąć pod sprzęt, można zasilać. To przy okazji działa też jak przedłużacz. Wszystkie sprzęty elektryczne zwykle mają krótki kabel, podłączone do takiego urządzenia, no mają tych 5 metrów więcej od gniazdka. Ale jeśli chodzi o kominek, no to tak. To, co tutaj było, no załóżmy, że to były 4 dni, choć wydaje mi się, że więcej to zbierałem. Takich rzeczy jak to tutaj mógłbym zassać do tego odkurzacza przynajmniej 10 razy, co daje nam 40 dni. Więc co półtora miesiąca trzeba się w ogóle przejmować tematyką popiołu. <clears throat> Jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, żebym musiał stąd coś bezpośrednio przez salon wynosić na zewnątrz. Zawsze to jest zasysane przez odkurzacz, więc to jest jego niezaprzeczalna cecha. A teraz coś, o czym chciałem Wam powiedzieć. Powiedziałem, że <clears throat> wspomnę potem. Raz zrobiłem tak, że myślałem, że już wygasło, jak jeszcze nie za bardzo się znałem na paleniu w kominku. I na dole był jeszcze żar. A ja akurat wcześniej odkurzałem coś związanego z pracą w drewnie, więc były w środku wióry. <clears throat> Fantastyczny pomysł, nie komentujcie. Ale zassałem to, to wszystko wpadło do środka i tam zaczęło się po prostu żarzyć. Jeszcze przez to, że odkurzacz tam przemilał to powietrzem podczas zasysania, no to to jeszcze było coraz, coraz bardziej tam gorące, zaczęło się żarzyć i buchać dymem z każdej z tych dziur. A mimo to z tym odkurzaczem nic się nie stało. Jedyne co musiałem wymienić filtr, zaraz Wam pokażę, w jaki sposób w ogóle to się robi. Jest jeden filtr w zestawie wymienny i nic mu się nie stało. Zobaczycie, jakie są konsekwencje samego filtra w środku, bo są dwa. I działa to bez problemu, więc nawet przy tak durnej decyzji, jaką ja wtedy podjąłem, nic się z nim nie stało. Dobra, chodźmy na zewnątrz, bo to będzie troszkę brudna robota. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda przy otwieraniu. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Sprawa wygląda tak. Tu mamy po dwóch stronach takie uchwyty. To podnosimy do góry. Teraz zobaczcie, z całego tamtego spalenia zostały takie tutaj wżery. A i tak działa to bez problemu, ponieważ to wszystko działa w drugim filtrze, takim bawełnianym.
W nim jest włożona tamta część, a tutaj w środku zbiera się to wszystko. Zobaczcie, to jest po prostu zbiornik metalowy, w którym jest popiół w tym momencie. Tędy to wszystko wpada. Tam się zbiera, no zobaczcie, to już wcześniej już ze dwa razy czyściłem kominek, więc to jest, no nie wiem, 1/5 możliwości. Ach, no i co? I to po prostu albo wysypujecie do worka, albo podsypujecie tym rośliny, czy sobie podjazd, jak chcecie. Gdzie tam chcecie wykorzystać ten popiół. Bez problemu. Jest na tyle pojemny, że można cały garaż po jakiejś pracy, gdzie się szlifowało, strugało, można to wysprzątać. Idealnie to wszystko Wam zbierze. Nie ma możliwości, że on się zapcha, czy też braknie w nim miejsca. No dobra, tego tak wychwalam, ale podsumujmy w miarę obiektywnie. Jeśli ktoś majsterkuje w garażu, potrzebuje odkurzać coś większego niż jest w stanie wciągnąć taki mały domowy odkurzacz, jak najbardziej polecam. Jeśli ktoś ma kominek jakiejkolwiek wielkości, zawsze będzie popiół, zawsze trzeba go zbierać. Wynoszenie go jest jedną z mniej przyjemnych czynności, więc warto sobie to jak najbardziej ułatwić i sprawić, żeby to było jak najrzadsze, więc jeśli macie kominek, koniecznie kupcie sobie taki sprzęt. Nie wiem, czy koniecznie ten, no ten akurat model mam, ten jest przeze mnie sprawdzony i ten daje jak najbardziej radę, ale jest duży, jest toporny, pusty wprawdzie nie jest zbyt ciężki, no ale ja też jestem mężczyzną, więc jeśli kobieta miałaby czymś takim na przykład sprzątać cały dom, no to mógłby być problem, bo on jest zbyt duży jak na takie potrzeby. Nie jest potrzebna po pierwsze aż taka moc, a po drugie aż taki pojemnik. On pusty jest już wyczuwalny pod ręką, a zapełniony naprawdę ma spokojnie paręnaście kilo, jak jest 20. Więc jeśli nie macie kominka, nie macie jakichś takich dużych robót, kupcie sobie zwykły odkurzacz. Jeśli majsterkujecie, macie kominek, koniecznie polecam zakup czegoś takiego. No wyobraźcie sobie, że trzeba popiół przy codziennym paleniu wynosić z domu raz na półtora miesiąca. To jest naprawdę bardzo komfortowe rozwiązanie. Dobra, w tym odcinku to tyle. Dajcie mi znać, co myślicie o takim sprzęcie. Być może macie coś lepszego. Chętnie bym sprawdził parametry i porównał. My się widzimy znów w piątek, jak co piątek o godzinie 18. Pamiętajcie, żeby tam dać łapkę w górę, jak wam się podobało, zasubskrybować kanał. No i co? I do zobaczenia, miłego wieczoru. Cześć!